Ruszyła rekrutacja na zamknięte beta testy do nowych postaci, odświeżonych postaci, więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to wysyłajcie swoje zgłoszenia. Przypominam jednak, że żeby brać udział w tych beta testach, trzeba mieć przynajmniej szesnaście lat oraz dobrze znać język angielski. Jeżeli te warunki spełniacie, to zgłaszajcie się i może to właśnie Wy zostaniecie wybrani do zamkniętych beta testów odświeżonych postaci. A teraz zaczynamy. No. Ups! To się wytnie. Zabił go! Hej, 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 witajcie bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji. Tym razem świętujemy, słuchajcie, jedenaste urodziny S S O. I z tego, co już widziałam na mapie, będzie co zwiedzać. Słuchajcie, zobaczcie, ile jest nowych aktywności. Mam nadzieję, że to nie jest tylko podejdź i zagadaj, tylko coś tam rzeczywiście się dzieje. Nie przedłużając, moi drodzy, ja chcę zobaczyć, o co chodzi, więc od razu zaczynam e, rozmowę tutaj z pierwszym robotem urodzinowym. I dobra, i on coś mi tam gada, bla, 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 gdzie jest przyjęcie urodzinowe, coś tam, coś tam. Tak, niestety, ale moje obawy się spełniły. Są to tylko na zasadzie zadania e, podejdź i zagadaj. Niestety, ale tak to wygląda i mam nadzieję, że... Czekajcie, szlak quizu Moorland, czyli to, aha, to są, słuchajcie, te quizy, które były już w zeszłym roku. Ja ich nie będę już w tym roku robić. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sprawdźcie moje mm, filmiki z zeszłego roku, bo to już było. Ja szukam, słuchajcie, czegoś nowego. Co nowego się pojawiło? Także będę szukała dalej. Idziemy teraz do następnego wykrzyknika. Na pewno zauważyliście, że jeżdżę teraz na innym koniu, dlatego że poprzedniego Szweda już wytrenowałam na piętnastkę, a nie chcę marnować ewentualnego doświadczenia, tak jak tutaj, um, na konia, który już ma ten maksymalny poziom. Także dlatego zmieniłam sobie tego konia, żeby coś tam zawsze chwytać tego poziomu. O, zobaczcie, piętnaście punktów doświadczenia. Jestem za, jestem za. I coś tu nowego, coś tu nowego się pojawiło. Proszę bardzo. Jest znowu dostępny, słuchajcie, koń urodzinowy.
Dobra, bla, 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 bla. Okej, przegadaliśmy, dostaliśmy piętnaście punktów. E, doświadczenia. Nie wiem, czy to już było w zeszłym roku. Tu dwadzieścia punktów, wszystkiego najlepszego. Aha, muszę podkowy zbierać. Słuchajcie, jak zb-, zbiorę tam pięć podków, to będę miała jakiś tam prezent. A jeszcze tutaj powinien być ten koń darmowy. Gdzie on jest? Tutaj jest, tutaj. Zobaczcie. Jeżeli w zeszłym roku nie wzięliście tego kunia, to teraz macie taką możliwość. Czekajcie, ja już posiadam takiego konia. Słuchajcie, on teraz kosztuje sześćset star coinsów. My w zeszłym roku go dostawaliśmy za darmo. Jeżeli teraz chcecie uzupełnić kolekcję o tego konia, a powiem wam, że no mi się on bardzo podoba, e, no to moi drodzy, niestety, ale już sześćset star coinsów musicie zapłacić. Smuteczek, smuteczek, smuteczek. Przykro, ale no taka, taka, takie ich prawo. Dali w zeszłym roku go za darmo, w tym roku niestety już trzeba płacić za to. I coś tutaj trzeba jeszcze, bla, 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 bla. Um, I tutaj jeszcze coś. Co z tą Madison? O, tutaj się też nic nie dostaje. Okej. Może tutaj coś się dostanie? dwieście punktów dla e, naszego konia. No to, to, to zdecydowanie robimy. Coś trzeba zrobić na scenie, tak? No, ale z koniem? Nie, trzeba zejść z konia, moi drodzy. Trzeba zejść. Gra w teatrze, okej. Okay. Aha, są różne pozycje, dobra. Ukłon. <laughs> Okej. Dobra, tutaj jakieś... Dobra, wyjdź. I czy ja zrobiłam to? Okej, czyli ja nie zrobiłam tego. To co trzeba tutaj zrobić? Porozmawiaj w pobliżu, bla, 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 dobra. Ostrzegam, że ten kurs nie jest łatwy. Będę nieugięta, bezkompromisowa i bardziej wymagająca niż kariery baronowej. Ale jeśli wytrwasz, twoje umiejętności i te teatralne naprawdę się poprawią. Jednym z elementów, na których się skupimy, jest odpowiedni strój. Wiem, musisz się ubrać na scenę. Ubór wzmacnia graną przez ciebie rolę. Najpierw jednak muszę wiedzieć, czy masz jakikolwiek talent. Taki zawodowiec jak ja nie może marnować czasu na kogoś bez potencjału. Czyli co? No muszę wskoczyć, tak? Aby grać, musisz w określonym momencie wykonywać odpowiednie ruchy. Aha, teraz możesz dowolnie próbować. Okej, dobra, no to start. Spójrzmy, czy potrafisz się śmiać. E, to jest płacz, śmiech. Proszę bardzo.
Tutaj mamy złość, tutaj mamy płacz. E, smucisz, no to płacz. Dobra, jest. Fuu. A teraz zagraj dramatyczne omdlenie. Okej. Um, omdlenie, proszę bardzo. Czyli o to chodziło. Dobra, czyli jesteśmy w... E, nie wiem, co muszę zrobić. Nie przeczytałam! Dobra. Nie wiem, co mam zrobić. Kurczę! <laughs> Nie pamiętam, nie przeczytałam i, i zlamiłam. Jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz to spróbujmy zrobić. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, bla, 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 bla. Spróbujmy to zrobić. Okej, dobra, start. E, śmiać, dobra, no to śmiech jest tu. Dobra. To ogarnęliśmy. O, to już, to tylko, aha, no dobra. dwieście punktów dla konia. Nie wiem, co koń miał do tego, co robiłam. E, Okej. I coś muszę teraz zrobić? Co muszę teraz zrobić? Co ja muszę teraz <laughs> zrobić? Czerwieni ze złości. Wejdź na scenę, mając na sobie w większości czerwony strój i pokaż swój gniew. Oh my god, czyli muszę czerwony strój teraz ogarnąć. Dobra. No to lecimy, słuchajcie, wez-, wezwiemy podwózkę i jedziemy po coś czerwonego.
Two thousand years later.
Musisz najpierw zsiąść z konia i proszę bardzo. Czy to o to chodzi? Czy mam czerwony strój? Czy o to chodziło? Czy nie? Eee, czyli coś innego muszę zrobić. To czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co ja muszę zrobić? E, dziś chcę dramaturgii, pasji, Vivien. Pokaż szczyt swoich umiejętności. Włóż coś i daj upust swojemu gniewowi. Aha, czyli muszę być gniewna. Dobra, czyli muszę na czerwono i, i być wściekła, tak? Złość. To o to chodziło? Dobrze, jestem czerwona, jestem zła, okej. Dobra, czyli tutaj, o matko, no to troszeczkę tego jest. Powiem wam, że fajne, fajne są te zadanka. W końcu je, trzeba, słuchajcie, one zmuszają mnie do czytania. <laughs> O, koniec! Więcej nie ma. Lika lipa. <laughs> Tutaj coś mam do oddania. Nie wiem co, ale zaraz się okaże.
Tutaj jest jakiś gościu, a nie, kolesiuwa. Okej. Miałam upiec tort, bla bla bla. Bla bla bla. Mam nadzieję, że nie muszę tego czytać. I co tu muszę zrobić? Aha, czyli muszę kury ogarnąć, z tego co rozumiem. Dobra, to szukamy kur.
Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us, better together, so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us, better together, so come and ride with us. If you wanna play, if you wanna play, we can play the game and everybody gets the first place. If you wanna play, if you wanna play, we can break the rules so everybody wins the whole race. Every time they talk, we just brush it off. Let's be who we are. If you wanna, you can ride with us. Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us, better together, so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us. Come and ride with us, better together, so come and ride with us. We're better together, so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us.
Tak jest. No i mamy sześć kur. Super. Wracamy. I zobaczymy, co ona ma nam do powiedzenia. I tyle, tak? Co teraz? Co teraz muszę zrobić? Ziarno prawdy? O nie, ale szczerze powiedziawszy, zasadź ziarna kukurydzy, żeby... <laughs> Nie, nie będziemy dalej robić tych zadań. E, nudne są trochę. Em, nie ma z tego, co widzę, żadnych nowych rzeczy. Chyba że może smakołyki. Zobaczmy smakołyki. O, są smakołyki dla konia, jakieś nowe ciastka. Dobra. Ja chcę zobaczyć jeszcze, słuchajcie, dla mnie to co najważniejsze, czyli stroje. Czy są jakieś nowe stroje? O, jakieś tutaj dla koni, które mam już zresztą, tak? Kapero, papier, papierowe kapelusze, no i maski dla postaci. Żadna z tych rzeczy mnie nie interesuje. Tutaj fajerwerki, to też mnie nie interesuje. Gdzie są jeszcze sklepy? Gdzie są jeszcze sklepy? Tam były smakołyki. A zobaczmy tutaj. Uuu, I zaraz mnie szlag trafi. Wiecie dlaczego? Zobaczcie. Em, bardzo fajny, okej, strój ujeżdżeniowy, niech będzie, okej, spoko, super, fajnie. Ale jest jeden problem. Siodło. To jest te nowe siodło, które nie pasuje na większość koni. Em, pasuje na jedynie kilka, e, ras koni, e, w związku z tym nie zamierzam go kupować. E, mam już kilka takich siodeł i praktycznie nie mam możliwości go używać. E, dlatego no, zdecydowałam się, że nie będę kupować tych rzeczy. No nie, no po prostu nie opłaca mi się. Tutaj fantastyczne jakieś uszy Fripa. Nie no, <laughs> nie kupię tych rzeczy. E, I czaprak, słuchajcie, zobaczcie, nie pasuje na tego konia. I na większość koni nie będzie pasować. Siodło nie pasuje. Ogłowie nie pasuje. Oni nadal nie zaktualizowali tych, e, siodeł, czapraków i ogłowi i dalej je dają jako do sprzedaży, żebyście kupili nowe konie. Ale ja jeżdżę też na starszych koniach, i które są trzeciej generacji i moim zdaniem to jest trochę nie fair, że one nie pasują, e, te rzeczy na te konie. Także, e, pierwszy raz w tej grze nie kupię wszy-, w-, nie kupię, e, zestawu świątecznego, który się akurat pojawił. Em, no nie, no po prostu mam na tyle już dużo tych, e, siodeł, z których nie korzystam, których nie używam, że nie będę tego robić. Także mm, <laughs> bywa. Ja tutaj zasadzę jeszcze te, ale oprócz tego, jak już to sobie tutaj to zasadzę, polecimy jeszcze do innych miejsc. Ja jestem ciekawa, co jest w innych miejscach, moi drodzy. No, zasadź się. Dobrze. Nie, ja na razie u ciebie nie będę robić zadań, bo jesteś nudna. E, I lecimy, słuchajcie, tak, mam jakąś w Forcie Pinta, e, rzecz do zrobienia. Zaraz zobaczymy, co jest tam w Forcie Pinta do ogarnięcia. A, lecimy. No, jestem ciekawa, bo szczerze powiedziawszy, em, no strój mnie nie zachwycił w żaden sposób. Szczerze powiedziawszy, póki co urodziny wyglądają bardzo słabo, bardzo tak nudno, szczerze powiedziawszy, no bo to są tylko zadania, no kurczę, nic się tak naprawdę na nich nie zdobywa.
No nie, no nie, na razie jestem zawiedziona. Tak jak ostatnio byłam zaskoczona, że więcej rzeczy dodali niż oczekiwałam, to tym razem mnie zawiedli póki co, ale dobra, jeszcze ogarnijmy wszystkie. Eee, no i... A to jest szlak quizu. To jest szlak quizu, czyli słuchajcie, te wszystkie tutaj um, wykrzykniki to najprawdopodobniej są te quizy z zeszłego roku i nic poza tym, moi drodzy, w te urodziny nie ma. Także jest naprawdę mocno kiepsko, bo szczerze powiedziawszy tak, zrobicie te quizy i nic więcej do robotu nie ma. O, tutaj jest jakaś niby, niby misja ta urodzinowa. No dobra, słuchajcie, spróbujmy ją zrobić. Może jednak coś mnie wciągnie. Fajne były te zadania z tym teatrem, ale nic z nich nie wynikło. Nie ma żadnej, żadnej nagrody konkretnej e, za te <laughs> zadania, czyli znowu takie, wiecie, zapchaj dziurę, masz, poklikaj se. E, no nie, no nie. Trawa bardziej zielona. Mm, czyli co musimy zrobić? Zbierz rośliny. No dobra, no to zbierzemy te rośliny, czyli kolejne, poklikaj se po ekranie. Dobra, ale dobra, dobra, nie będę tutaj już <laughs> za bardzo narzekała, bo przez to się komórki mózgu psują. <laughs> No zobaczmy, ale póki co, szczerze powiedziawszy, jestem bardzo zawiedziona. Bardzo. E, strój kiepski. Żadnego, nic nowego tak naprawdę nie dodali. Myślałam, że jakoś bardziej będą mm, świętować te urodziny, a tu taka trochę zawód. No, niestety. Dobra, zobaczmy. Może za te zadania coś dostanę, ale coś mi się zdaje, że nie. Znając żyćko, guzik dostanę. O, tutaj widzę, że osoby sobie pokupowały te, no, te konie urodzinowe. O matko, jeszcze coś. Dobra, kukurydza, nasiona i zielenina. Zmieszaj składniki paszy i nakarm kury. Dobra, no to tak. Y trzeba to zebrać, ale jak? Czekajcie, bo do... przed chwilką pokazywała mi się ta łapa. Jezu, jaka ta gra jest zbugowana. Nawet porządnie nie potrafią zrobić O, jest w końcu. Um, nie potrafię nawet z-, e, zrobić e, porządnie takich prostych zadań, że kliknij, po prostu kliknij. <laughs> No dobra, i co teraz? No kurde. No dobra, jest. No i co ja za to dostanę? Pewnie guzik, figę z makiem, znając żyćko. No i nie wiem, dlaczego ciągle doświadczenie dostaje mój koń. A co mój koń tutaj robi? Nie, no to są po prostu jakieś jaja. Nie mogli już się pokwapić i dać tego dla... Aha. Czekajcie, czekajcie. Czyli ja teraz muszę jajka pozbierać, ale gdzie są te jajka? One są kurde wszędzie, tak? No nie. Nie dość, że je spakowałam, te kury, w jedno miejsce, to teraz jeszcze muszę biegać po, po jajkach. No nie, no. Dawaj. Dawaj jajo. Dawaj jajo. No. Nie, no szczerze powiedziawszy, tak sobie mi się podoba te, te zadanie. Strasznie takie... Ach. Klik, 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 klik. Klikaj se. Tamto z um, teatrem było znacznie lepsze w moim odczuciu. Um, ja chcę taki. Gumą balonową i iskierkami. No i dobra. I co teraz? O, weź mąkę. O nie! Wsyp mąkę do miski. A to tej, tak? No to masz. Co teraz? Weź proszek do pieczenia. Dobra. Ubijaczka. Ubij to. Co jeszcze? Weź jajka. A, dobra, wbij jajka do miski. A drugiej miski, nie tej. No dobra. Weź cukier. A gdzie mamy cukier? Tu mamy cukier. Cukier sobie wsypam, wsypujemy, a nie wlewamy. Także <laughs> tak by the way. Weź mleko i wlej mleko do miski. Dobra. Weź roztopione masło i do michy. Dobrze wymieszaj. No dobra, no to dobrze mieszamy. Okej, i co teraz? Dodaj do dużej miski. No dobra.
I teraz weź to. I to też dodaj tutaj. Serio? Ja wszystko za ciebie zrobiłam, ty tylko stałaś. I, i na pewno będzie napisane, że to ty upiekłaś. Tak? Y? Y? Nie, no nie chcę. Chcę z nią dalej pogadać. Dobra, porozmawiaj z wodzirejką urodzinową. Dostawa tortu. <sighs> Nie, nie. Ja jestem zdecydowanie na nie. <laughs> Dobra, wodzirejka urodzinowa. Mam nadzieję, że coś się zmieni tutaj dzięki temu. Dobra. Czy to wszystko? Dobra, mamy tort urodzinowy. Hurra! I co, coś nowego się pojawi, czy nie? No jest dostawa tortu. No i nie, moi drodzy, to, to, to by było na tyle. Upiekliśmy tort, yy, trochę pograliśmy na scenie i poza tym to tutaj nie ma nic więcej do roboty. Nie ma żadnych ciekawych rzeczy do zakupu. Yy, z zeszłego roku są tylko quizy. A co piszą na stronie? Słuchajcie, aż sprawdzę, czy coś na stronie jeszcze na, e, napisali.
Many months later.
Uuu, nowy przedmiot jest dostępny. Słuchajcie, to, to poza tym, co tutaj już zrobiliśmy, to jest jeszcze jedna rzecz do zrobienia. Jest do zrobienia, moi drodzy, em, sprawdzenie darmowego przedmiotu. Tego nie wiedziałam. Dobrze, że przeczytałam sobie na stronie, co jest. E, I tak, lecimy sprawdzić sobie ten przedmiot i oprócz tego, słuchajcie, codziennie jest tak zwany wyścig dnia. E, wyścig dnia polega na tym, że po prostu dwa razy ten sam wyścig możecie zrobić. Wow, hurra! Jakie fajne! To mi się podoba. Ale ten akurat koń nie może nosić. O nie! <laughs> Admiralskie owijki do ujeżdżenia. Jestem za. I moi drodzy, no to, to by było na tyle w tym odcinku. Tak wygląda aktualizacja na jedenaste urodziny. Jak Wam się podobała? Czy Was jednak nie zawiodła? Czy dobrze się bawiliście? Ja, tak jak powiedziałam, jednak mnie zawiodła. Liczę na coś więcej w przyszłym tygodniu. To jest tylko przeciąganie um, urodzin, które tak naprawdę powinny być puszczone w jednym tygodniu i koniec. No ale niestety oni to rozwlekają tak, żeby jak najwięcej tych aktualizacji wcisnąć i jak najmniej w ciągu jednej aktualizacji dodać. I to widać, po prostu to widać. Widać to w tych zadaniach, że tak naprawdę to nie mamy nic tutaj do roboty.
No i tyle. Dziękuję bardzo do wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa, pa!
If you wanna, come and ride with us, come and ride with us, come and ride with us. Better together, so come and have some fun. Come and ride with us, come and ride with us, come and ride with us. Better together, so come and ride with us. We're better together, so come and ride with us. We're better together, so come and ride with us.